Lecimy. Wejście południowe do Bazyliki Świętych Apostołów Piotra i Pawła w Strzegomiu. To, co wyróżnia kościół w Strzegomiu ponad innymi wszystkimi kościołami na Dolnym Śląsku, to to, że jest to największa budowla sakralna w tej części Europy zbudowana z kamienia łamanego. Owszem, są większe kościoły na Dolnym Śląsku od tego, ale żaden z nich nie jest zbudowany z kamienia łamanego, czyli z naszego lokalnego bogactwa. Mamy tutaj i granit, i bazalt, no i oczywiście piaskowiec, tak użyty do wykonania chociażby portali. Strzegomska bazylika słynie z trzech absolutnie fantastycznych portali. Tutaj przy wejściu południowym jesteśmy przy scenie zaśnięcia Najświętszej Marii Panny. Mamy jeszcze portal północny z trzema scenami starotestamentowymi z koronacją. No i bodaj najważniejsze dzieło strzegomskiego gotyku, czyli portal zachodni nad wejściem głównym do kościoła. To jest rzecz absolutnie fantastyczna, bo to w zasadzie można by powiedzieć, że taki średniowieczny komiks przedstawiający żywot świętego Pawła w zasadzie, tak, czyli całe jego przeistoczenie się z Szawła w świętego Pawła. Naprawdę wyjątkowe dzieło, porównywalne tylko i wyłącznie z portalami chociażby w katedrze wiedeńskiej, a żaden z kościołów wrocławskich nie ma tak pięknego portalu jak ten właśnie strzegomski. Tu studenci historii sztuki, jeżeli uczą się o gotyku, to na pewno uczą się o katedrze, nie katedrze, tylko bazylice strzegomskiej, bo to jest faktycznie, jeżeli chodzi o sztukę rzeźbiarską, wybitne dzieło, polecam każdemu je zobaczyć. Wejdziemy sobie do środka.
No tak, kościół to faktycznie, jeżeli chodzi o taką kreację wewnętrzną, jest absolutnie fantastyczna, bo owszem, mamy tutaj w pobliżu katedrę świdnicką, która jakby powstawała w tym samym okresie co Bazylika Mniejsza w Strzegomiu. Niemniej jednak bazylika ma to do siebie, że jest pozbawiona tego wielkiego nalotu barokowego, jakim chociażby jest obarczona katedra świdnicka. Więc tutaj mamy ten gotyk w najczystszej postaci. Gotyk zwany rycerskim, dlatego że Bazylikę Mniejszą w Strzegomiu budowali oczywiście strzegomscy joannici. Pomagali im oczywiście mieszczanie, ale generalnie można jakby to, że ta bazylika stanęła tutaj w Strzegomiu, zawdzięczać strzegomskim joannitom. Oni tutaj nieopodal mieli swoją komandorię, komandorię maltańską tak zwaną, czyli zakon rycerzy maltańskich tutaj w Strzegomiu urzędował. To, że kościół jest tak wielki, no możemy jakby zawdzięczać bogactwu samego tego średniowiecznego rycerskiego zakonu. Zbudowany jest oczywiście z lokalnego materiału, czyli jak już wspomniałem, bazaltu, granitu. Natomiast co jest właśnie takie istotne, kościół zbudowany na rzucie krzyża łacińskiego. My w tej chwili znajdujemy się centralnie jakby na skrzyżowaniu nawy poprzecznej, czyli transeptu i nawy głównej, a nad nami, gdy zaciągniemy głowę do góry, nad nami można w tym sklepieniu pięknym dostrzec sklepienie właśnie przedstawiające krzyż maltański, czyli znak rozpoznawczy zakonu rycerzy maltańskich, no nie tylko w Strzegomiu, tak, tylko w ogóle krzyż maltański, który jest symbolem joanitów. Kościół został w dużej mierze w XIX wieku, a w zasadzie na początku XX wieku zregotyzowany, więc pozbawiono go tej całej właśnie barwnej naleciałości barokowej. A jest to taki, tak jak wspomniałem, gotyk w czystej postaci. W 1878 roku na miejscu barokowego ołtarza postawiono przepiękny, wysoki na 25 metrów ołtarz główny. Tu do kompletu dołączono jeszcze takie dwa mniejsze poboczne ołtarze, też właśnie pochodzące z tej samej pracowni wrocławskiej z 1878 roku. Co ciekawe, w ołtarzu głównym pośrodku mamy postać Matki Boskiej Strzegomskiej, której w średniowieczu tutaj był dosyć mocny kult, ale obok właśnie tej figury Matki Boskiej, cztery kwatery z oryginalnego średniowiecznego ołtarza ufundowanego przez tutejszego burmistrza z 1506 roku. Późnogotyckie cztery kwatery przedstawiające pokłon Trzech Króli, nawiedzenie Świętej Marii Panny. Przepiękna rzecz, także godna zobaczenia i przeanalizowania. Co ciekawe, w strzegomskiej bazylice mamy wszystkie najważniejsze gotyckie sklepienia, jeżeli chodzi o to, co znajduje się nad nami. Przepiękne sklepienie sieciowe w nawie głównej, są sklepienia krzyżowo-żebrowe w nawach bocznych, są sklepienia gwiaździste, jest też wyjątkowe sklepienie piastowskie w nawie bocznej, w kaplicy bocznej transeptów nawie południowej. Oj, coś tutaj namieszałem, to trzeba będzie wyciąć. <laughs> Sklepienie piastowskie w południowej kaplicy transeptu. O, tak to miało brzmieć, tak. Tak. No i co tu jeszcze więcej można powiedzieć o tym kościele? Kościół jest o tyle wyjątkowy, że pomimo zniszczeń, jakim Strzegom uległ w czasie drugiej wojny światowej, kościół o dziwo zachował się i w takiej dobrej nawet kondycji. Tutaj najstarsi mieszkańcy, polscy mieszkańcy Strzegomia opowiadają o tym, że tutaj tylko generalnie powypadały witraże z okien, natomiast sama konstrukcja jakby nie ucierpiała, pomimo że miasto według tych książkowych doniesień zostało zniszczone w 70%, więc to jest wyjątek, bo przecież katedra jest olbrzymia i jakby łatwym celem takim do namierzenia, który można by było zniszczyć, a jednak nie, jednak nie udało się tej budowli zniszczyć. Ona nigdy nie została ukończona. W zasadzie zaczęliśmy opowiadać o tej katedrze, ale nie zaczęliśmy mówić, kiedy powstała i to jest jakby też istotne. Tak, powstała, znaczy kiedy dokładnie zaczęto, położono kamień węgielny pod jej budowę, to tak na dobrą sprawę nie wiemy, bo mówi się o tym, że na miejscu tutejszego kościoła stał wcześniej mniejszy, drewniany kościółek świętego Piotra. Czy tak było, tego do końca też nie wiemy, ale ta dzisiejsza bazylika Świętych Apostołów Piotra i Pawła, ona zaczęto ją budować około roku 1251, znaczy jakieś 10 lat po tym, jak Strzegom uzyskał prawa miejskie. A więc no, dlaczego ten kościół jest tak wielki w takim malutkim i wydawać by się mogło właśnie mało znaczącym mieście wówczas, bo przecież Nieopodal miasto Świdnica, miasto książęce, Jawor, który też był miastem książęcym, no, Legnica, Wrocław. Natomiast tak jak wspomniałem, no on jest naprawdę olbrzymi, ten kościół i tu gdyby taki kościół stał we Wrocławiu, w Legnicy czy jakimkolwiek innym większym mieście, naprawdę byłaby to chluba dla miasta. No a w takim malutkim właśnie Strzegomiu w średniowieczu pewno liczącym gdzieś koło <laughs> 800 osób, może 1000 mieście powstał tak wielki kościół. A no to jest fenomen, ale to tak jak już wspominałem, zawdzięczać to możemy Joannitom. Joannitom, rycerski kościół, klasztor zakonny, chyba po templariuszach chyba najbogatszy, jeśli można takimi kategoriami myśleć. Stąd pewno ten rozmach i to wszystko, co tutaj widzimy. Fantastyczna sprawa.
No jest to wielkie.
Jest olbrzymie to te wszystkie sklepienia, jakby detale architektoniczne.
Olbrzymie.
Tu akurat jesteśmy w nawie południowej. To też bardzo takie wyjątkowe i znamienne, proszę spojrzeć na te zworniki tutaj, jak się schodzą sklepienia na dół do tych filarów, to tutaj z jednej strony mamy panny mądre, z drugiej strony mamy panny głupie. To są starotestamentowa przypowieść właśnie o pannach mądrych.
Czyli te są mądre.
Tak, tak. A dlaczego są mądre? <laughs>
No właśnie, dlaczego?
Dlaczego są właśnie? Jedne są, dlaczego są mądre, dlaczego są głupie? No jedne, proszę spojrzeć, mają uniesione kielichy do góry, a drugie mają opuszczone kielichy na dół. Czyli te, które mają ze sobą oliwę do lamp, to mają podniesione te kielichy, czyli to są te panny mądre. Natomiast tutaj z drugiej strony mamy opuszczone ręce i te kielichy są opuszczone w dół, więc to są panny tak zwane głupie. Z drugiej strony, po drugiej stronie w nawie północnej mamy znowu też starotestamentowych proroków w tych zwornikach, a więc ta bardzo bogate detale architektoniczne, tak samo na zwornikach też są takie przepiękne. Jest tutaj też taka rzecz, powiedziałbym, wyjątkowa, śmieszna nawet bym powiedział, bo ja osobiście spotkałem się chyba tylko w Malborku z taką średniowieczną wizytówką, a mamy ją tutaj właśnie w Strzegomiu. Idziemy zobaczyć właśnie, bo to taka z jednej strony śmieszna rzecz, a z drugiej strony trochę taka, bym powiedział, zagadkowa. Proszę spojrzeć na ten zwornik tutaj. Tu. Taka malutka, śmieszna rzecz, a jest to postać no, przezabawna, bo ona po prostu załatwia swoją potrzebę fizjologiczną. <laughs> A my ją nazywamy ją tutaj Saraluchem, tak?
Co to i dlaczego?
I no różnie to z tym bywa, bo jest jedna historia mówiąca o tym, że ktoś komuś nie zapłacił, no i trzeba było się zemścić na tym, żeby pokazać właśnie tutaj dostojników różnych i wykombinował, tak? A z drugiej strony najprawdopodobniej tutaj za winklem, że tak powiem, czyli tutaj wchodząc w nawę południową, tam było wyjście z kościoła i tam była toaleta.
Takie oznakowanie toalet z tamtych czasów.
Taki wskaźnik właśnie, tak, tak, tak. Toalet, tak. Tutaj właśnie nad nami.
A co tu mamy właśnie jeszcze? O,
No, kościół jest bardzo bogaty w epitafia. Mamy ich dobrze ponad setkę, zarówno tych wewnątrz kościoła, jak i na zewnątrz. No ale tutaj właśnie, jeżeli chodzi o ten no, nagrobek, co tu dużo mówić. Tak, rycerz. To oczywiście Joanita, ostatni przeor klasztoru Joanitów w Strzegomiu, nagrobek z 1531 roku. A teraz to mnie... Tak, to jest oryginał i on najprawdopodobniej tu faktycznie w tym miejscu został pochowany. Ja jako dziecko pamiętam, że ta płyta była w ziemi. Ona została tutaj odkopana z tego miejsca tutaj. Natomiast te elementy tutaj to są jakby dodatkowe rzeczy, które powstały teraz współcześnie. Natomiast płyta jest jak najbardziej oryginalna. Zabijcie mnie, ale ja w tej chwili nie pamiętam, jak się nazywał ten gość, który tu leży.
Ale to był przeor klasztoru.
Tak, tak, przeor klasztoru.
Ale patrząc na to, to nawet by się człowiek nie domyślił, tylko raczej by pomyślał, że to był rycerz.
że to był rycerz, tak jak ja pomyślałem.
No tak, ale Joanici to był zakon rycerski, więc tutaj się wszystko zgadza.
Rycerski, no tak.
To co ciekawe, ten gość leżący, czy mający tutaj swój grób, ostatni przeor rycerzy klasztoru Joanitów w Strzegomiu, tu jest jego herb na tej tarczy, klucz i strzała. No, jakby bardzo podobny do herbu, tego uproszczonego herbu Strzegomia, bo my mamy w Strzegomia mamy klucz i miecz, natomiast tu jest klucz i strzała, ale co ciekawe, ten Zygmunt chyba mu było na imię, nie chcę w tej chwili czegoś kombinować, ale Zygmunt ufundował tutaj nie tylko sobie ten nagrobek, który tutaj mamy, ale patrząc na ten jego herb, to na chórze możemy zobaczyć, że właśnie też, i to wiemy na 100%, że ufundował też ten właśnie tą emporę organową, która się znajduje przy wejściu zachodnim, bo też tam właśnie znajduje się jego herb.
Oprócz tych elementów stricte gotyckich mamy tutaj troszkę takich elementów neogotyckich, to wspomniany wcześniej ołtarz główny z tymi bocznymi tutaj w nawie głównej, ale są też elementy barokowe. Jednym z takich najciekawszych ołtarzy barokowych w strzegomskiej bazylice jest ołtarz szkaplerzny pochodzący ze Strzegomia. Mamy tutaj ołtarz szkaplerzny pochodzący z klasztoru karmelitów i z kościoła karmelitów. Wiemy to na pewno, że został przeniesiony tutaj do Bazyliki Strzegomskiej po 1810 roku, kiedy nastąpiła sekularyzacja majątku Kościoła katolickiego na ziemiach pruskich, to więc właśnie zaczęto rozsprzedawać tenże majątek kościoła. No i ktoś właśnie postanowił zakupić do strzegomskiej bazyliki ołtarz szkaplerzny pochodzący z właśnie klasztoru karmelitów w Strzegomiu. Tutaj na antependium mamy na to doskonały dowód, ponieważ mamy wizerunek kościoła Najświętszego Zbawiciela Świata i Matki Boskiej Szkaplerznej właśnie z 1720 roku. Tutaj na tych dwóch takich plafonach to jest widok klasztoru i kościoła karmelitów w Strzegomiu. Oczywiście w tej centralnej części klasztor na górze Karmel. Przepiękny, wyjątkowy ołtarz, bardzo mocno bogato zdobiony, ufundowany przez rodzinę Niemczów. Dobrze.
Mam takie pytanie, bo tutaj jest wiadomo bardzo dużo epitafiów. Czy te rody były tu pochowane, tak jak rozumiem, pod bazyliką, czy jakieś szczególne miejsce?
Nie, nie wszystkie. Nie wszystkie. Część jest po prostu tylko takimi tablicami upamiętniającymi danych mieszczan, natomiast część oczywiście także są pochowani tutaj.
Aha, upamiętnienie. A czy są tu jakieś krypty?
Nie.
Nie ma.
Znaczy wiemy na pewno, że gdzieś mniej więcej tu w tym miejscu było niedawno robione badania georadarem, że tutaj w tym miejscu coś jest, tak? Ale co to dokładnie jest, to nie wiemy. Trzeba by się przewiercić do...
Jakaś przestrzeń, tak?
Jakaś przestrzeń jest, tak, ale oficjalnie nie ma żadnych krypt, nie ma żadnego wejścia do takich krypt, nic nam na ten temat nie wiadomo. To dziwne trochę, bo generalnie katedra w Świdnicy była budowana mniej więcej w tym samym czasie, tylko że no właśnie, tutaj pod nami jest po prostu wielkie złoże granitu, więc może to było pewnym może utrudnieniem, tak?
Właśnie. Tak.
Być może po prostu budowniczowie jakby wiedzieli, że tutaj jest coś pod spodem, czy jakaś wielka płyta granitowa, która zresztą od Strzegomia ciągnie się aż do Sobótki, więc Może to jest powód, że tych takich podziemi tutaj nie ma.
No ale popatrz, w katedrze świdnickiej okazało się dopiero jakiś czas temu, bo też nie wiedziano, że są jakiekolwiek krypty i przez przypadek trafiono.
Tak mi się wydaje. Tak. No tutaj były robione, nawet niedawno były robione takie badania georadarem. Tutaj jeździliśmy po tych nawach i właśnie mniej więcej tu w tym miejscu i jeszcze tam w jednej z bocznych kaplic też jest jakaś taka przestrzeń, która jest nam nieznana. Wiemy, że jest, no ale tutaj no jeżeli będą uzyskane jakieś zgody na to, żeby się przewiercić przez posadzkę i zajrzeć do nich, no to wtedy będzie coś wiadomo, tak, co tam się znajduje, czy to są jakieś grobowce, czy faktycznie jakieś takie krypty, gdzie...
Ale na dzisiaj to wiemy, że te epitafia wiele to jest takich no, komplementarnych czyników, prawda?
Tak.
A czy wiadomo, gdzie te osoby były chowane? Czy coś na ten temat wiadomo?
Ale tu był dookoła był cmentarz bazyliki, jak wszędzie, więc ale jakby nie ma jakichś takich historii, że na przykład ród, nie wiem, Czetriców, czy kogoś takiego, kto ewidentnie gdzieś tutaj mieszkał w Strzegomiu i tutaj działał, żeby tutaj były jakieś takie groby takie konkretne, nie?
No jak wszędzie, jak wszędzie.
Nie, nie, nie wiadomo.
No tak jak w Świebodzicach wokół jest mauzoleum
No. Tu możemy zajrzeć do tego wyjścia północnego, bo to jest, tutaj jest przepiękny portal. On jest taki bardzo skromny w swojej formie, ale jest wyjątkowy, bo on się o dziwo powtarza w Strzegomiu. To jest piękna średniowieczna robota. On został pięknie zachowany, ponieważ już w 1603 roku dobudowano tą kruchtę nad nim, więc generalnie on jakby nie ucierpiał. Przepiękne trzy koronacje, oczywiście ta najważniejsza, czyli ta na samym szczycie tego tympanonu, to koronacja Najświętszej Marii Panny przez Chrystusa. Poniżej dwie koronacje starotestamentowe. Ta najwyższa koronacja Matki Boskiej przez Chrystusa, ona się powtarza w tympanonie Kościoła Zbawiciela Świata. Nie? I to jest takie też wymowne, bo w takim malutkim Strzegomiu no ktoś jakby zastosował taki trik, że są dwa w zasadzie bardzo podobne, a w zasadzie takie same, można by powiedzieć, tympanony w dwóch różnych kościołach.
miejsc.
Także to takie wyjątkowe. Dotyczącą wystroju Bazyliki Mniejszej w Strzegomiu jest ta ambona, która tutaj stoi. To jest pozostałość po ewangelikach.
Kościół o dziwo, pomimo że był budowany oczywiście jako kościół przyklasztorny, tak, przy komandorii maltańskiej, pełnił oczywiście rolę fary miejskiej. W czasie reformacji oczywiście no, reformacja jakby nie mogła ominąć Strzegomia, więc tutaj się zadziały też różne rzeczy, ale te rzeczy były bardzo pozytywne, ponieważ no przeważnie było tak, że ewangelicy i katolicy no niestety brali się za łby i leciała krew i było różnie, natomiast w Strzegomiu ewangelicy i katolicy dogadali się i bardzo pokojowo i w jednym kościele były odprawiane zarówno nabożeństwa katolickie, jak i ewangelickie. I to jest właśnie pozostałość po ewangelikach. Przepiękna ambona przedstawiająca, w zasadzie to taka trochę Biblia dla ubogich, tak? Bo mamy na dole kosz, znaczy w zasadzie przedstawienie Mojżesza w otoczeniu dwóch aniołów. On trzyma, oczywiście Mojżesz trzyma tablicę ze 10 przykazaniami, więc to jest ten element Starego Testamentu. Powyżej mamy kosz i klatkę taką schodową, gdzie mamy postacie 12 apostołów. Mamy 4 plafoniery przedstawiające czterech ewangelistów. No i mamy jeszcze nad samym koszem postać Chrystusa zmartwychwstałego, tak, Zbawiciela świata, więc tutaj jakby w samej ambonie zawarta historia starotestamentowa, nowotestamentowa, no i oczywiście postać Chrystusa, to takie bardzo, bardzo wymowne miejsce. Przepiękna ambona, ona wzorowana jest najprawdopodobniej, powstała w 1592 roku, ale wzorowana jest najprawdopodobniej na ambonie pochodzącej z Legnicy, w katedrze legnickiej. Tam jest też bardzo podobna ambona, też na podstawie stoi Mojżesz z tablicami z 10 przykazaniami i też są dwa anioły. I też podobny motyw na tej klatce schodowej, postacie apostołów i też są ewangeliści, więc kto wie, czy nasza jest pierwsza, czy tamta, tego nie wiem, ale i naprawdę jest takim fajnym, ciekawym elementem właśnie takiego, trochę bym powiedział, ekumenizmu, bo to nie jest element, który był tu zrobiony na siłę, tylko on powstał właśnie w momencie, kiedy ewangelicy i katolicy się po prostu dogadali i obydwa wyznania tutaj funkcjonowały. To jest znamienne i takie fajne, myślę. No tu jest właśnie to, co ciekawe, ten Słoń, on tutaj występuje jakby w tarczy herbowej, nie? Więc to jest w ogóle też takie ciekawe, że nie wiem. To jest taki, no, to jest rok który? No tutaj gdzieś powinno pisać na pewno.
5, 5, 5, 7.
XVI wiek, 1557.
1557, tak, tak. No to jeden z najstarszych epitafiów tutaj. Zresztą no widać, że ono jest takie trochę toporne, takie średniowieczne jeszcze, tak? Bo ręce, tak, tak, tak.
Ręce bardzo długie, takie mało.
W porównaniu na przykład do tamtego epitafium, które już jest w zasadzie, takie powiedziałbym, filigranowe, tak?
Tak.
Takie już dopieszczone do granic możliwości. A tutaj jeszcze jest też takie jedno bardzo ciekawe epitafium w kaplicy obok, to podejdziemy za chwilę. Ale no właśnie, to jest chyba, jeśli dobrze pamiętam, to jest postać z pobliskiej Żółkiewki. Młody człowiek, 20 chyba 6 lat miał chyba, kiedy zginął.
To widać, że to jest epitafium bardzo młodego człowieka po twarzy to widać, nie?
Tak, tak. Tak, tak, ale piękna, piękna rzecz, piękna historia.
Że...
Teraz się już takich rzeczy nie robi, tak? Takie, no tak, to, tak, tak.
No i ród musiał być bogaty, że stać było ich na taki epitafium.
Ja zawsze, zawsze to robię, jak wchodzę do kościoła na taką normalną mszę w tygodniu, czy w niedzielę szczególnie, tak, bo to zawsze obserwuję i staram się tam usiadać blisko i za każdym razem obserwuję jedno epitafium.
Zawsze się odkrywa coś nowego.
Tak, tak, ono jest po prostu, dla mnie jest fantastyczne. Tu jest takie epitafium bardzo piękne, renesansowe, ale tamto jest dla mnie takie najciekawsze.
Tu widzę jakaś księżniczka. Bo tak większość faceci, ale widzę, chociaż tu też kobieta
No tak, jakieś dziecko, tak, tak.
Kobieta i to jest dziecko.
jest chyba. Dziecko.
Dziecko, dziecko, tak.
Tak, to jest dziecko. To jest epitafium dziecka. Też bardzo piękne.
Mhm.
No i na takich epitafiach to też jest fajna rzecz, że na wielu są herby i po tych herbach można dojść, z jakimi rodami dana osoba była spokrewniona.
Tak, tutaj chyba Mikołajczyk, Tomek Mikołajczyk. Mikołajczyk czy Mikołajczak, on napisał książkę taką dotyczącą strzegomskich epitafiów. A tutaj właśnie w Bazylice, historyk sztuki z Wrocławia, strzegomianin. I taką książkę popełnił. Ja się jakoś za bardzo nie wgłębiałem w te historie właśnie, ale no na pewno ciekawe. No, przepiękne są te.
Ale
Tak jak na trumnach Hochbergów są hełmy i można po nich dojść.
no no tak, tak, tak. No popatrzcie tutaj, no to jest dla mnie taki fenomen, bo jak się tutaj przytulimy tutaj do tej historii, popatrzcie, one były specjalnie malowane, tutaj nawet widać złoto, tak? Popatrzcie.
Tak.
Tutaj te paseczki to też jest złoto.
Złoto.
Także